Jezus mówił do tłumów: Z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy nasienie kiełkuje i rośnie, sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon, najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Gdy zaś plon dojrzeje, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. Mówił jeszcze, z czym porównamy Królestwo Boże lub w jakiej przypowieści je przedstawimy. Jest ono jak ziarnko gorczycy, gdy się je wsiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi. Lecz wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn. Wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki podniebne gnieżdżą się w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach głosił im naukę, o ile mogli ją zrozumieć. A bez przypowieści nie przemawiał do nich osobno. Osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom.
Ojcze, to ziarno gorczycy, o którym dzisiaj słyszymy w Ewangelii, tak naprawdę dobro, bo chyba od tego trzeba by wyjść. Królestwo Niebieskie to po prostu dobro, miłość i nie bez powodu prosiłem o to miejsce naszego spotkania, ponieważ ten napis zło dobrem zwyciężaj. No często w naszym życiu jest tak, że jednak te zło bierze górę, a wtedy nie ma miejsca na dobro, nie ma miejsca nawet na te małe ziarno gorczycy. Czasem brakuje nam po prostu nawet poczucia, że możemy żyć lepiej, no bo poruszamy się w danym kanonie zachowań, w danej strukturze społecznej i na Boga, na dobro nie ma miejsca w naszym życiu.
Ta postać księdza Popiełuszki, którego właśnie mamy tutaj ten mural z tyłu za nami, no rzeczywiście jest dla nas taką mobilizacją, żeby to zło dobrem zwyciężać. On był takim też takim zaczynem, no ale na pewno nie jest to też takie łatwe zadanie. To jest też taka jakaś też i walka o to, żeby się może właśnie nie zniechęcać złem, ale to też cały czas to zło dobrem zwyciężać. To jest też taka może gdzieś takie nasze dojrzewanie do świętości, do też bycia człowiekiem, też do człowieczeństwa, żeby okazywać ludziom życzliwość, Dobro, żeby może właśnie unikać jakichś złośliwości, grzechów, obmawiania i tak dalej. Ale to jest gdzieś jakiś też proces, prawda? Gdzieś, bo my jesteśmy też ludźmi słabymi, więc czasami to bywa różnie, ale nie możemy może rezygnować z tego dobra, które możemy też siać.
Właśnie możemy siać te dobro, a i to dobro przynosi owoce właśnie w postaci czy to Królestwa Niebieskiego po śmierci, czy to w postaci po prostu lepszych relacji międzyludzkich. Ale ojcze, tak naprawdę te dobro, no, można by zapytać przewrotnie, czym jest te dobro? Czy dobrem jest to, że chodzę co niedzielę do kościoła i, mówiąc brzydko, odbębniam obowiązek katolicki, czy dobrem jest też to, że, czy przede wszystkim może dobrem jest to, że z tej Eucharystii wychodzę lepszym człowiekiem?
Widziałem ostatnio taki artykuł, dosyć prowokujący tytuł Komunia nie zawsze święta. I to taki tytuł, który rzeczywiście może prowokować, ale chodziło tutaj oczywiście nie o postacie eucharystyczne, tylko rzeczywiście o tą taką postawę nas, osób wierzących, chrześcijan, którzy chodzimy do kościoła, ale może rzeczywiście jak wychodzimy z tego kościoła, to różnie, różnie to bywa. I tam w tym kontekście tego kontrowersyjnego tytułu czy artykułu chodziło właśnie o to, że Eucharystia <clears throat> to jest gdzieś, to jest właśnie ten szczyt naszego życia chrześcijańskiego, ale co ja robię po wyjściu, jakim jestem chrześcijaninem? Czy rzeczywiście ta Eucharystia przemieniła mnie do człowieka, który ma kochać bliźniego, ma kochać Boga, człowieka, który nakarmił się miłością, dobrem, a i teraz jaki jestem w życiu, że to błogosławieństwo, że to posłanie, rozesłanie na koniec, to mam je właśnie uzdalniać, uzdalnia mnie, a czy ja to wykorzystuję do tego, do pełnienia dobra, do czynienia dobra.
No właśnie, bo do tego brakuje nam czasem odwagi chyba po prostu. Idąc ulicami miasta, będąc w pracy, będąc w szkole, będąc gdziekolwiek indziej, mamy wybór. Być modni, popularni, żyć tak jak wszyscy inni, od imprezy do imprezy, od przekleństwa do przekleństwa, od epitetu do epitetu. A możemy żyć z Chrystusem, możemy, jak to pięknie jest w jednym z fragmentów Pisma Świętego, nastawiać drugi policzek, a nie oko za oko, ząb za ząb, a o tym chyba zapominamy i znowu tego dobra nie czynimy.
No może też tutaj też trzeba było powiedzieć, że zawsze to czynienie dobra też wiąże się z jakimś też krzyżem, prawda? Że to nie jest coś łatwego i mamy jakieś takie opory, bo możemy rzeczywiście, czyniąc dobro, być oskarżani, źle odbierani i tak dalej. Może ktoś być o nas, o to, że czynię dobro, może być ktoś zazdrosny i tak dalej. Więc to są tak jakby takie kłody podkładane i możemy się do tego gdzieś czynienia dobra zniechęcać, więc to jest też to czynienie dobra też jest związane z krzyżem. No też właśnie tą takim bardzo dobrym przykładem jest też ta postać księdza Jerzego Popiełuszki. Przecież on swoim życiem walczył o dobro, o wolność człowieka, o tą godność człowieka, no, a zostaje zamordowany, prawda, ginie śmiercią męczeńską. Czyli gdzieś to pragnienie czynienia dobra, zwyciężania zła dobrem, no doprowadziło go ostatecznie do tej śmierci męczeńskiej. Więc my mamy też, czyniąc dobro, też my w pewnym sensie bierzemy ten krzyż na swoje ramiona i nie jest tak łatwo. I rzeczywiście utrzymać ten krzyż, udźwigać ten krzyż, też są może pokusy, no daj sobie spokój, prawda? No przecież nie wychylaj się i tak dalej. Zajmij się swoimi sprawami i ten. I wtedy może rzeczywiście w nas wygrać gdzieś jakaś taka ta też, ta miłość własna, prawda, że chcę mieć święty spokój, prawda? I tak, bo chciałem dobrze, a rzeczywiście ja zostałem źle odebrany.
Ojcze, te ziarno gorczycy, które wzrasta, ono najpierw musi być zasiane. No, mówimy tutaj o sakramentach, o chrzcie, o bierzmowaniu. Wiadomo, jesteśmy ludźmi ochrzczonymi, jesteśmy katolikami, ale czasem mam wrażenie, że to ziarno w nas nie wzrasta. Dlaczego? No bo, mówiąc kolokwialnie, go nie nawozimy. Nie przyjmujemy Eucharystii, nie uczestniczymy w Eucharystii, nie przyjmujemy Komunii Świętej, a nawet jak przyjmujemy, to no właśnie, to o czym powiedzieliśmy na początku, nic się w naszym życiu nie zmienia. Więc Chrystus jest dla nas obowiązkiem, a nie jest chyba przyjacielem, no bo przede wszystkim przyjacielem i nauczycielem powinien chyba dla nas być.
Mhm. To tutaj z tym to mi się kojarzą takie słowa też gdzieś zawsze, które powtarzam przy bierzmowaniu, że tak jak sakrament bierzmowania, to że otrzymujemy prezent, 7 darów Ducha Świętego, ale często go nie rozpakowujemy. I podobnie może być z tym ziarnem, że my mamy to ziarno, ale go nie zasadzimy do tej ziemi, do tej gleby, żeby ono mogło wydać owoce. I tak może być z tym naszym życiem, znaczy byciem chrześcijaninem, że my możemy jakby zasuszyć to ziarno, nie wsadzić go, właśnie nie zasiać go, prawda? To jest też to, co o tym jest mowa też wiele razy w Ewangelii, czy w listach. Apollos siał, Paweł, czy właśnie Paweł zasiał, Apollos podlewał, a Pan Bóg daje wzrost. Że my mamy jakby wejść w ten proces tego rozwoju tej naszej wiary, naszego życia, ale nie zawsze niestety tak jest, prawda? Czasami to ziarno, że tak powiem, się zmarnuje.
I to wszystko wymaga też naszej wolnej, naszej chęci, nasza wolna wola w tym wszystkim bierze swój udział. A chęci to najczęściej jest też swego rodzaju proces, wyzwanie. To nie jest tak, że chyba tak nie jest tak, może mnie ojciec wyprowadzić z błędu, że usiądę grzecznie w fotelu, włączę sobie mecz, no to będę dzisiaj, zaczynamy Mistrzostwa Europy, więc pewnie usiądziemy przed telewizorem i będziemy oglądać mecz. No i w tym czasie raczej nie staniemy się lepszymi ludźmi, szczególnie jeżeli te mecze nie będą najpiękniejszych lotów.
Tak, no cały czas to czynienie to też się wiąże z tym właśnie, jeżeli chcesz iść za mną, zaprzyj się samego siebie, a my czasami rzeczywiście chcielibyśmy takie życie mieć wygodne, sielskie i tak dalej, a czynienie dobra, no to jest jakiś wysiłek, to jest jakieś poświęcenie, no nie zawsze coś jakby dla nas też wygodne. To jest pewien trud.
Ale czy potrzebujemy spektakularnych czynów dobroci? Czy musimy wyjeżdżać na misję? Czy musimy pomagać osobom, które są naprawdę w skrajnej sytuacji życiowej? Czy tę dobroć możemy wykonywać w najprostszy sposób, nawet będąc miłym dla drugiego człowieka, mówiąc sobie miłego dnia, dzień dobry na ulicy, po prostu poprawiając sobie nawzajem humor.
Jak najbardziej to takie poletko misyjne jest tu i teraz. To też gdzieś rozmawiałem z takim misjonarzem, który jest w Argentynie i pytałem go, czy on nie tęskni za Polską, przecież właśnie tutaj też by miał, że tak powiem, misję do działania. I on rzeczywiście mówi, że wszędzie możemy odkryć to, wszędzie możemy być tym misjonarzem, że czy jestem w Argentynie, czy w Polsce, czy w Afryce, to tutaj mam jakieś zadanie. Zresztą to słyszymy, ile może nawet w gronie naszych znajomych, ile jest problemów, w które mogę się też zaangażować, mogę pomóc. Że gdzieś ktoś mnie prosi o pomoc, nie zawsze może mam chęć i ochotę, jak to mówimy, mu pomóc i czas, a jest właśnie potrzeba, żebym zadziałał w jego życiu, żebym mu pomógł. Ja też gdzieś tutaj, czy nawet w tej tutaj ostatnio gdzieś po 22 przyszedł na teren tutaj nasz kościoła, na teren parafii, pewien bezdomny. I ja też miałem gdzieś opory, no o tej porze, prawda, czemu pan przychodzi o tej porze? A on mówi właśnie, czy mógłby coś poprosić o jedzenie. Więc rzeczywiście misja jest, że tak powiem, o każdej, może się przytrafić o każdej porze dnia i nocy. I właśnie, no i jak ja wtedy zareaguję? Czy mu powiem, proszę pana, nie mam czasu i niech mi pan głowy nie zawraca, czy, no i wtedy, że tak powiem, tą misję jakby zawieszę. A tutaj jest ten człowiek, który rzeczywiście prosi o coś do jedzenia.
Skoro już mówimy o takim naszym lokalnym podwórku, ojcze, no to nie ma ojciec wrażenia, że czasami trudniej jest wykonywać te obowiązki, te zadania misyjne na własnym podwórku, no bo jednak tutaj nas ludzie znają, tu nas ludzie oceniają, tu za chwilę się okaże, a jeszcze 5 lat temu nie chodził do kościoła, nawrócił się, świętojebliwy się stał. Jednak jak wjeżdżamy na misję, czy pojedziemy gdziekolwiek, nawet do innej miejscowości, no to ludzie nas nie znają, jest nam zapewne łatwiej głosić Chrystusa, a tu zawsze będziemy oceniani przez jakiś pryzmat.
Mhm. Na pewno też nie można tak traktować tego słowa, czy właśnie tej jakby też tego posłania misji jako też może takiej ucieczki, bo my może właśnie, że gdzieś to często tak wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, prawda? Że my może mamy taki obraz, no jakbym wyjechał na misję, to tam byłoby piękniej, prawda? I to byłaby przygoda życia. Pewnie tak, prawda? Ale to nie jest też pewnie przygoda życia pozbawiona jakichś też właśnie trudności i problemów. Więc żebyśmy my może tak nie żyli jakąś taką udą, prawda, że byłbym wspaniałym misjonarzem, a tutaj jest, prawda, a tutaj nikt mnie nie rozumie i ten. Jest może coś takiego, że żaden, tak jak jest, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie i może właśnie taka i to jest jak najbardziej piękna taka idea, czy właśnie bycie misjonarzem. Ale trzeba się liczyć właśnie, że to nie oznacza wcale, że tu i teraz mam przechlapane, mam właśnie, że nikt mnie może nie chce słuchać, a tam by mnie wszyscy ludzie słuchali, bo to będzie też tam, rzeczywiście, że tu jest misja, ale jeśli poczuję faktycznie takie wezwanie, żebym był misjonarzem gdzieś daleko poza krajem, to tam też wcale nie będzie się układało wszystko po mojej myśli. To jest gdzieś też takie, też niedawno usłyszałem zdanie biskupa Fultona Sheena, że gdzieś właśnie, jeśli ja będę coś planował, kierował się może właśnie swoimi jakimiś tam planami na życie, no to często będę się rozczarowywał. I może i właśnie gdzieś tam, i też nawet w tym byciu misjonarzem tu czy gdzieś daleko poza ojczyzną. To jeśli ja będę realizował swoje plany, no to nieraz się rozczaruję, nieraz, że tak powiem, jak to mówią, sięgnę dna, ale my jako chrześcijanie mamy przede wszystkim właśnie szukać w tym, gdziekolwiek jestem, czy w tej misji tu i teraz, czy gdzieś tam daleko poza ojczyzną, że mam szukać w tym wszystkim woli Pana Boga, nie tak, że to ja coś zaplanuję, a jeśli mi to nie wyjdzie, to się rozczaruję. Nie, to właśnie mam zmienić ten kierunek myślenia, jak mówi arcybiskup Fulton Sheen, mam cały czas szukać woli Bożej. Jaka jest wola Boża, Panie Boże, co chcesz, żebym uczynił na tej misji, gdzie mnie posłałeś?
Ojcze, w tym kontekście, no bo mamy wolę Bożą, mamy też misję, o której zaczęliśmy mówić w jakiś sposób, czyli czynienie po prostu dobra, no bo to trzeba sobie też powiedzieć wprost, że chodzi o czynienie dobra. Do tego potrzeba odwagi. Dlatego wspomniałem o tym lokalnym podwórku i o tym, że to jest ciężej, no bo w tym kontekście patrząc na nasze społeczeństwo, patrząc po prostu na życie chrześcijańskie, bez odwagi do mówienia o Chrystusie jest ciężko. Nieraz możemy zaobserwować ludzi idących po ulicach miasta z koszulką manifestującą wiarę, ale też pewnie ojciec ma takie doświadczenie, ja mam takie doświadczenie, że czasem spotyka się to z nieprzychylnością ludzi. W związku z tym głosić Chrystusa tutaj jest ciężko. Czasem można się do tego zrazić, ale z drugiej strony trzeba czerpać z tego siłę. I tu znowu wracamy trochę jak w błędnym kole do Eucharystii, która powinna nam tę siłę dawać, a do tego potrzebujemy ją należycie przeżyć.
Tak, rzeczywiście jest ta Eucharystia, to jest to źródło, gdzie my karmimy się Bogiem, który jest miłością, aby rzeczywiście być człowiekiem dobrym wobec bliźnich i ta Eucharystia nas do tego uzdalnia, żeby się właśnie też nie zniechęcać, żeby mieć cierpliwość dla drugiego człowieka i tak dalej. Więc to jest rzeczywiście pokarm na życie tu i teraz i na życie wieczne.
Pokarm na życie wieczne, ojcze. Tak jak ojciec wspomniał, też prawo kanoniczne mówi, że Eucharystia jest źródłem i szczytem życia chrześcijańskiego. Nasienie, ziarno gorczycy, to wszystko są jakieś bliższe bądź dalsze nam skojarzenia, które bezpośrednio kojarzą się z Bogiem. Wszyscy słyszymy o tym, że nasza wiara powinna być jak ziarno gorczycy. Właśnie w tej Ewangelii słyszymy o ziarnu gorczycy. Ale tak przekładając to na chłopski rozum trochę, na nasze życie, co my mamy robić, żeby ta ziarno dawało owoce? No bo wracając do fragmentu Ewangelii, o którym mówiłem, czyli o wierze, gdyby nasza wiara była jak ziarno gorczycy, góry byśmy mogli przenosić. No tak szczerze, kiedyś myślałem, że moja wiara jest chociaż jak tak ziarno gorczycy, ale gór nie przenosiłem, więc no, nie do końca tak jest, a wydawało mi się, że jestem w miarę blisko Kościoła.
No rzeczywiście ten obraz jest taki dosyć mocny z tymi górami, ale może jak my nieraz popatrzymy na te nasze problemy, jakie dotykają naszego życia, czy problemy tych naszych właśnie w gronie naszych znajomych, to czasami te problemy są właśnie jak taka góra, której by się wydawało, że no nie możemy tej góry pokonać, zwyciężyć, czy właśnie przesunąć, że często, że my może nie mamy patrzeć tak dosłownie, prawda, że chcę przesunąć ten czy ten budynek, czy tą górę, to oczywiście tutaj też chodzi, że nieraz te problemy tak narastają, czy może jakiś gniew, czy może jakaś właśnie zazdrość też w nas tak narasta, że ona staje się taką górą nie do przejścia, nie do przebycia. Czy takim szczytem, że ja już, czy może nasza świętość jest jakąś taką górą, no ja tam chyba, że tak powiem, to ja się nie nadaję, żeby wyjść na taką górę. Ale właśnie, że te gdzieś jakieś troski, problemy, może ktoś choruje na raka i to jest jakaś taka góra dla niego niemożliwa do przejścia, więc patrząc w ten sposób na tę górę, którą my możemy przesunąć, czy właśnie przetrwać, czy jakąś trudną sytuację, to tutaj chyba o to też Panu Jezusowi właśnie chodziło, że dla Pana Boga nie ma rzeczy niemożliwych, nie ma szczytów niemożliwych do zdobycia, prawda? Do zdobycia też świętości życia. Ale może nawet właśnie też może to, że tracę życie, zdrowie, no to też to nie jest coś jakiś szczyt niemożliwy do zdobycia, bo przecież właśnie jest to życie wieczne też, prawda? Po ludzku przegrywam, ale tak naprawdę tym szczytem może też właśnie będzie też to życie wieczne.